Suchedniów to jest bardzo dobre miejsce i potrzebuje ludzi, którzy szczerze kochają to miejsce.
Wszystko się zaczęło od, od ludzi.
Ta cisza, ta harmonia i spokój.
Jak dla mnie najpiękniejsze na całym świecie.
Postanowiłem wrócić tutaj do lasu, do przestrzeni, do natury, gdzie czuję się najlepiej.
Będąc na obczyźnie, wiedziałam, że wrócę do Polski, a będzie to Suchedniów.
Kocham Góry Świętokrzyskie, nie wyobrażałam sobie po prostu mieszkać gdzie indziej.
Przede wszystkim obcowanie z naturą. To jest ten motor, który nam pozwala ładować akumulatory do dalszej działalności.
Każdy musi coś robić, znaleźć sobie jakieś zajęcie oprócz codziennej rutyny, to mi najbardziej odpowiada.
To wszystko to, co się wiąże z, z regionem, z folklorem. No chcemy, żeby ta tradycja istniała. Pasja. Oczywiście, no napracować się trzeba. Tylko że dla nas to jest po prostu to, że jesteśmy.
Najtrudniejszą rzeczą jest pogodzić jedno i drugie.
I wtedy myślę, że jest to najlepszy efekt, jak połączy się ciężką pracę z pasją i z marzeniami.
Przenikanie się tych dwóch elementów. Kocham ludzi.
Co kocham? No chyba wszystko, wszystko po trochu. Kocham to, że mogę się popatrzeć właśnie na swoje własne zwierzątka. Kocham to, że mogę sobie polepić z gliny.
Kocham dzieci, ludzi i kocham uśmiech moich zwierzaków, jak wchodzę do nich <laughs> rano do obrządku.
Myślę, że najbardziej kocham właśnie tę różnorodność i to, że każdy dzień jest inny. Codziennie coś mnie zaskakuje i odkrywam coś nowego.
I gdy słyszy się pozytywne opinie, widzi się zadowolenie u tych ludzi i u dzieciaków, i u osób, które mają nawet po osiemdziesiąt lat, równie wytrwale i z zaangażowaniem uczestniczą w tym, co proponujemy, no to rzeczywiście daje to ogromną satysfakcję.
W Suchedniowie wyjątkowi są po pierwsze ludzie.
Jest dobry klimat, dobry klimat wśród ludzi.
Jeżeli zacznie się z nimi pracować, to wtedy odkrywa się to, że tym ludziom się naprawdę chce działać.
Kocham to, co razem możemy stworzyć.
Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
A my ugościmy, nakarmimy, zadbamy o dobry sen po dniu pełnym wrażeń.
Każdy znajdzie coś dla siebie: komfort i odrobinę luksusu w hotelowym pokoju, smak przygody i szum lasu pod namiotem.
Spokój i sielankę w wiejskiej zagrodzie, a może czar starych opowieści w zabytkowym dworze.
Żal po prostu opuszczać to miejsce.